Opel Meriva i jego problemy ze wspomaganiem kierownicy elektrycznym. Typowo elektrycznym, bez, nie ma tu żadnego płynu do wspomagania jakiegokolwiek, wszystko elektrycznie, a nawet bym powiedział elektronicznie jest, jest sterowane. Dość często właściciele właśnie Opla Merivy albo też Corsy, bo chyba w Corsie też jest takie rozwiązanie, no i pewnie w innych też. Dość często właściciele mają z tym problem, no i mechanicy też, bo mechanicy też nie wszystko wiedzą na ten temat, co to się dzieje, jeżeli włącza się na desce rozdzielczej kontrolka E S P albo E P S, to tak mniej więcej Electronic Power System, coś takiego, no ale to chodzi właśnie o wspomaganie kierownicy. Jeżeli takie kontrolki nam się zapalają i w tym czasie ginie nam wspomaganie kierownicy, a może jeszcze nawet silnik jakoś dziwnie zaczyna się zachowywać, bo też tak potrafi zrobić, to znaczy, że dopadła nas ta przypadłość Opla i raczej to będzie związane z jakimiś wydatkami. Ja tu wybebeszyłem tą całą przekładnię kierowniczą. Ona tak mniej więcej składa się tutaj z tej części jakby mechanicznej, przekładnia, silniczek i sterownik. Tak, sterownik. No nie wiem, czemu aż to tak trzeba było skomplikować, no ale tu jest sterownik i on współpracuje ze sterownikiem naszym silnikowym. No i dlatego takie różne szopki wychodzą. Ja nie znam y, z, tak do końca zasady działania tego urządzenia, dlatego oddałem to do sprawdzenia do, do firmy, która się tym zajmuje. Podobno, tak jak to najczęściej w tych y, przekładniach bywa, psuje się czujnik skrętu. A czujnik skrętu to jest po prostu, tutaj jest od niego wtyczka i ten przewód, i ten czujnik skrętu jest gdzieś tutaj, w tym, tutaj, w tej części przekładni. No niestety nowe jest bardzo drogie, zamiennik jakiś jest o połowę tańszy, a naprawa czy regeneracja Też nie jest wcale taka tania. Tu mam ten czujnik skrętu, który w filmie mi wyciągnęli i uznali, że to jest uszkodzone. Tu sobie o jakiś potencjometr to mniej więcej jest. Tu sobie to chodzi. I można to zrobić na własną rękę, wymienić. Można, bo ludzie to robią, ale często problem wraca. Nie mówiąc o tym, że po zmontowaniu tego wszystkiego trzeba to wszystko kalibrować. Więc z tą kalibracją też jest nieraz problem. Z tego co słyszę, nie jest wesoło to wykalibrować, nawet jak nasz komputer ma taką możliwość, że można coś, coś sobie tam zmieniać w ustawieniach. Co jeszcze mogę powiedzieć? No, jeżeli chodzi o samo wymontowanie, dobrze jest sobie poznaczyć te miejsca, gdzie było wyjmowane, chociaż tutaj widzę, że jeden frez jest inny. Tutaj jest jeden frez inny, także nie da się raczej coś tu zamienić. Ale już tutaj chyba też nie, ale tutaj jest taki wieloklin, który można by było zamienić, także dobrze by było sobie jakimś tam markerem zaznaczyć przed demontażem. Co jeszcze? Tu gdzieś w tych przekładniach jest jakiś taki wieloklin. Tak zrozumiałem, coś w stylu tego, który tam się gdzieś smaruje specjalnym smarem. I to mi też wliczono w koszty, że zostało to przesmarowane. No nie wiem, co to za cudowny smar, no ale powiedzmy, że cudowny. Yy, I co jeszcze? Na pewno, jeżeli coś nam się takiego dzieje, warto sprawdzić działanie alternatora, napięcie ładowania i co jeszcze? Tak mi powiedziano właśnie w serwisie tych wspomagań. Akumulator. Ważna sprawa. Ja mam tu akurat silnik jeden sześć, ale akumulator powinien być minimum sześćdziesiąt, sześćdziesiąt amperogodzin, a nie tak jak ja mam tu czterdzieści cztery. To jest za mały akumulator. No coś to ma wspólnego też z tym całym E S P czy tam E P S, jak to się nazywa, ponieważ no to jest elektryczne urządzenie i ono wymaga jakichś tam parametrów też. Także może być winny akumulator.
Jego pojemność lub jego stan już techniczny. No i warto też sprawdzić alternator, napięcie ładowanie, ładowania i czy wszystko dobrze w nim jest, bo podobno, że to są dwie rzeczy w samochodzie, które mogą też yy, powodować, że ta kontrolka od wspomagania kierownicy nam się będzie włączać i wspomaganie będzie działać niepoprawnie. Także dziękuję za uwagę, jak coś pomogłem, to się cieszę i pozdrawiam.